Tak się zaczęło w, w, w sumie w Krasnobrodzie po raz pierwszy pojechaliśmy w dwa tysiące dwunastym jako drużyna, wygraliśmy i tak, tak do tej pory trwa od siedmiu lat. I teraz w ogóle no, organizatorów nie ma za bardzo, bo po, całych, po całym tym się porozjeżdżali, jak to powiedzieć, świecie i ja to przyjąłem jako tam, no w sumie najdłużej w tym można powiedzieć, kontynuujemy tą, tą tradycję. Z gminą to współpracuję już od dwa tysiące piętnastego, pomagałem tutaj, organizował Tomek Pakuła z Zrzeszenia Piłki Błotnej z Krasnobrodu. Teraz nie działa w tym w ogóle zrzeszeniu i właśnie on to organizował w Biszczy. Ja tutaj trochę pomagałem i tak wygraliśmy też w dwa tysiące piętnastym. Później pomyślałem, dlaczego znowu nie wrócić do Biszczy. W dwa tysiące siedemnastym organizowałem tutaj. No i tak wychodzi, że co dwa lata <laughs> no, wracam do Biszczy i przyjęli mnie jakoś, no, z chęcią, <laughs> jak to powiedzieć. I bardzo szybko dosyć zorganizowaliśmy to boisko i zawodników w ciągu niecałego tygodnia. Jest dosyć dużo drużyn, można powiedzieć, nawet w Polsce już ponad stówka gra w to, jest turniej Kopa Błota, Swampion Soccer League, przyjeżdżają drużyny z Europy, to na Bia- w Bia- koło Białegostoku to się odbywa. Już też czwarta edycja, byliśmy też w tym roku na, tym, na tych mistrzostwach. Na Pucharze Polski też byliśmy w Mazowieckim. No i teraz kolejne Mistrzostwa Polski. W sumie pora nieodpowiednia dosyć. Myślę, że dzisiaj pogoda dopisze i, i damy radę rozegrać dziewiątą edycję Mistrzostw Polski. Jak pan powiedział wcześniej, to jak Polska na arenie międzynarodowej. W dwa tysiące piętnastym nawet polska drużyna wygrała chyba Mistrzostwo Świata w tej dyscyplinie w Turcji. Doktor Trusz Białystok. Tylko że to jest nieformalnie jeszcze te wszystkie mistrzostwa, bo odbywają się i w Rosji, i w Turcji, i w Finlandii, i Mistrzostwa Świata się nazywają. Nie wiem, bo to jest troszkę, mylą piłkę błotną z piłką bagienną. Po angielsku piłka błotna to jest piłka mud soccer, mud football, a piłka bagienna to jest swamp football. To samo, tylko inna nazwa i inne, można powiedzieć, że inaczej, inne boisko przygotowane, bo w jednej jest bardziej więcej wody, a w drugiej większe po prostu błoto, bagno tak jakby, <laughs> że się zapadają ponad kostki. A w tej błotnej to, to można, no lepiej pograć w błotnej, można, bo nie ma tego bagna.
Zasady są inne niż w piłce nożnej, ze względu na to, na przykład, że rzuty rożne czy karne są wykonywane z, z ręki, nie są jak w piłce tej. No i jest, nie wiem, no, poziom cięższy jest, bo to właśnie tak, nie jest boisko równe, tylko po prostu są wertepy i te sprawy. W tej chwili nasi chłopacy, chłopcy cały czas yy, trenują, non-stop są w akcjach, żeby to, tak, jak, tak samo jako O S P Kargów gramy w drużynie, jesteśmy w straży tak samo, więc wszyscy są dysponowani na sto procent.